Witajcie na kanale Gazetkowy Świat. Zapraszam na przegląd oferty sklepu Lidl, która ważna jest od poniedziałku 19 lutego, w której znajdziemy m.in. owoce i warzywa, nabiał, mięso, wędliny. Do gazetki wkroczyła również oferta na święta wielkanocne, a także oferta wiosenna na start sezonu, czyli nasiona i cebulki kwiatów do ogrodu. Oczywiście w gazetce mamy wiele więcej ciekawych ofert. Zachęcam do subskrypcji kanału Gazetkowy Świat. Życzę miłego oglądania i udanych zakupów.